Każdego roku, jak uczestniczę w konferencji, oczywiście jeśli chodzi o leczenie ran, no widzę ogromny postęp, tak, i ogromne zaangażowanie firmy Evereth i obserwuję właśnie rozwój firmy Evereth, bo nie ukrywam, że te pierwsze, y, mm, dział-, tą pierwszą działalność, jaka była, y, na rzecz właśnie propagacji, y, propagowania leczenia ran, y, zaczynała się no, trzynaście lat temu, jeszcze jak byłam przewodniczącą Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych w Radomiu, gdzie bardzo dużą, dużą taką popularnością cieszyły się te szkolenia. Bardzo dużo moich koleżanek i kolegów przyjechało, żeby poszerzać swoją wiedzę. Co roku zaskakują mnie tematy, tak, i poziom wiedzy, ale też, y, ta różnorodność nowości, jaka wchodzi na rynek, więc wcale się nie dziwię, że nasze kole-, moje koleżanki i koledzy, którzy zechcieli wziąć udział, y, w tej konferencji, no, aktualizują tą wiedzę medyczną, tak, w wykorzystaniu na rzecz, e, le-, pacjentów. Powiem szczerze, że jestem ogromnie zaskoczona tak mm, dużą wiedzą, e, bo to są, powiem szczerze, pasjonatki. Jak rozmawiam z nimi, więc one mogłyby o leczeniu rany rozmawiać godzinami, e, o z-, m, technikach, metodach, stosowanych materiałach opatrunkowych czy urządzeniach, które wchodzą, e, nowoczesnych urządzeniach, które wchodzą na rynek. One, że tak powiem, cały czas na bieżąco wykorzystują to, więc dla mnie naprawdę, e, ten poziom wiedzy jest bardzo wysoki i to są faktycznie profesjonalistki. Jeśli chodzi o grupę zawodową pielęgniarek i położnych, to mamy poważny problem, ponieważ te systemy kształcenia przez lata zmieniały się i ten poziom wiedzy no, z, z, z czasem również ulegał, e, ewaluacji i zmieniał się. W związku z czym mamy koleżanki z tego systemu kształcenia, czyli z mojego systemu, gdzie kształcona byłam jeszcze w zak-, e, w, w ramach liceów medycznych czy studium podyplomowego, gdzie kształciły się moje koleżanki położne, e, ale też mamy system kształcenia, gdzie zdecydowanie już więcej, e, możliwości posiadają pielęgniarki, które teraz na przykład będą kończyły czy licencjaty, czy studia magisterskie pielęgniarskie, gdzie kompetencje mają zdecydowanie większe niż te, które, e, kształciły w poprzednim systemie kształcenia. W związku z czym to też jest dla nas poważny problem, jak wyrównać, jak poszerzyć tą wiedzę, jak wyrównać, e, te deficyty wiedzy, żeby, żeby, em, określenie pielęgniarka, która zajmuje się leczeniem ran, była adekwatna na, e, każdym poziomie.
W mojej ocenie tak. Nasza samodzielność pokazuje, że ten prestiż zawodu zdecydowanie rośnie, ale to też wynika z większej pewności siebie naszych koleżanek i kolegów, którzy mając tą wiedzę, potrafią ją pokazać, potrafią edukować, potrafią prowadzić porady profilaktyczne, a leczenie ran jest tego przykładem, że faktycznie tutaj ten prestiż w mojej ocenie jest niezwykle wysoki. Wsparcie jest w każdym z, z możliwych, z moż-, na, na, na każdym możliwym etapie, tylko do jakiegokolwiek działania potrzebne są strony tych działań, tak? Czyli my jako samorząd, który reprezentuje grupę zawodową pielęgniarek i położnych w całej Polsce i ich problemy, a z drugiej st- strony decydenci, tak? Którzy no, czasami mają możliwości uwzględnienia, a czasami po prostu te, te nasze możliwości gdzieś tam się nie spotykają w połowie drogi, w związku z czym trwają też negocjacje, w jakim zakresie należałoby poszerzyć czy zmienić pewne przepisy, które są niespójne, ponieważ niektóre przepisy czasami wchodzą szybciej, i a dewaluowane są w innych aktach prawnych i te akty prawne nie nadążają w nowelizacji za tym, co uzyskują pielęgniarki, więc czasami jest niezwykle trudno nadążyć za tym wszystkim. No staramy się i staramy się zwracać uwagę i dzisiejsza konferencja jest również tego dowodem, że są, były skierowane pewne wnioski, które na pewno przedstawię, tak jak obiecałam moim koleżankom i kolegom w zakresie poszerzenia kompetencji, czy właśnie stworzenia kursu w zakresie leczenia ran jakiegoś może na drugim poziomie, które w jakiś sposób pozycjonowałoby te pielęgniarki, które zdobędą wiedzę i umiejętności już na zupełnie innym poziomie. Także absolutnie tutaj jako Naczelna Rada staramy się promować, wspierać i spełniać oczekiwania naszego środowiska.